Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jan Chrzciciel tak głosił: idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. W owym czasie przyszedł Jezus z Nazaretu w Galilei i przyjął od Jana chrzest w Jordanie. W chwili, gdy wychodził z wody, ujrzał rozwierające się niebo i ducha jak gołębicę wstępującego na niego. A z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pięknie się nam w tym roku złożyło, że z raptem dzień po objawieniu Pańskim mamy święto Chrztu Pańskiego. Dlatego, że dziś jakby przedłuża się wczorajsza uroczystość, bo i dziś uroczyście Chrystus się objawia jako Syn Boży. Bo sam Bóg Ojciec o nim zaświadcza: Ty jesteś moim Synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Chrystus Pan jest Bogiem i jest to prawda dzisiejszego dnia. I w tym objawieniu bierze udział cała Trójca Święta. Bóg Ojciec swoim głosem, Syn Boży w Jordanie i Duch Święty pod postacią gołębicy. A dzieje się to wszystko podczas chrztu w rzece Jordan. Nie był to oczywiście sakrament chrztu, bo wtedy jeszcze nie istniał, ani Pan Jezus chrztu nie potrzebował. Był to pewien symboliczny obrzęd pokutny, podczas którego ludzie byli obmywani wodą i mówili na głos swoje grzechy. Pan Jezus wychodzi z Jordanu natychmiast, bo żadnych grzechów nie miał, więc można się zastanowić, po co w ogóle w tym wszystkim brał udział. Ojcowie Kościoła tłumaczą, że w ten sposób On uświęcił wody i dał wodzie prawdziwą moc oczyszczenia grzechów, dając zalążek sakramentowi Chrztu Świętego. I o tym Pan Jezus mówi w innym miejscu Ewangelii. Zaprawdę powiadam wam, jeśli się ktoś nie narodzi powtórnie, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. I trochę dalej, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ktoś nie narodzi się z wody i ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Chrzest to jest ten cudowny sakrament, który otwiera nam bramy do nieba. I warto zastanowić się, co on nam dał. Dlaczego staramy się dać ten dar dzieciom jak najszybciej, chrzcząc już małe dzieci.
Zobaczmy, że człowiek rodzi się z grzechem pierworodnym, a z nim jest to przekleństwo, które nasz rodzic Adam, Adam ściągnął na nas. Zgładzić je może tylko chrzest święty. Kto nie miał szczęścia być ochrzczony jako dziecko, temu chrzest w wieku dorosłym też odpuszcza wszelkie inne grzechy, jakie popełnił. Co więcej, chrzest gładzi wszelkie kary grzechowe, czy to wieczne, piekielne, czy też doczesne, ziemskie lub czyśćcowe. Czemu? Bo w chrzcie dokonuje się odnowienie człowieka, jego odrodzenie duchowe. Człowiek w chrzcie staje się całkowicie nowym człowiekiem. Przez chrzest człowiek jednoczy się najściślej z Chrystusem, który za, za nas umarł. Dlatego jako członek ciała Chrystusowego bierze udział w zasługach i śmierci krzyżowej Pana Jezusa. I w chrzcie człowiek rodzi się na nowo do życia wiecznego jako Syn Boży i dziedzic nieba. Jeden ze świętych powiedział takie słowa, że przez wody potopu żywi ginęli, przez wodę chrztu świętego umarli odzyskują życie. I ta duchowa przemiana, to upiększenie duszy, uświęcenie jej takie, iż staje się miłą Panu Bogu, dzieje się przez łaskę uświęcającą, którą Duch Święty wlewa w naszą duszę. Święta Katarzyna ze Sieny, gdy była raz obecna podczas Chrztu Świętego, to Pan Bóg cudownie pokazał jej piękność duszy dziecka ochrzczonego. Była to piękność tak wielka, że święta nie mogła jej opisać, tylko mówiła, choćby kto miał nawet serce kamienne, musiałby zakochać się w duszy, w tej duszy, gdyby ją poznał. Aby dusza mogła podobać się Panu Bogu jeszcze bardziej, daje On jej na chrzcie zalążek rozmaitych cnót, z łaską uświęcającą szczególnie wlewa wiarę, nadzieję i miłość. I wreszcie przez chrzest człowiek, przed chrztem człowiek nie należał jeszcze do Chrystusa, ale przez chrzte, chrzest jest w niego szczepiony, łączy się z nim. Co więcej, to zjednoczenie dzieje się takim zewnętrznym też sposobem, widocznym, bo przez chrzest jesteśmy włączeni w mistyczne ciało Chrystusa, w Jego Kościół katolicki święty, który jest właśnie Jego ciałem. Po połączeniu z Panem Jezusem i Kościołem chrześcijanin trwa w tym zjednoczeniu już na zawsze. Choćby się wyrzekł Pana Jezusa, choćby stał się apostatą i wyparł Kościoła, on nadal w pewien sposób jest z nim złączony, bo chrzest wyciska na duszy niezatarte znamię, którego nie da się pozbyć.
I święty Paweł uczy nas, że łaska dziecięctwa Bożego została nam udzielona właśnie w chwili otrzymania Chrztu Świętego. Chrzest oznacza umieranie starego człowieka właśnie przez uczestnictwo w śmierci Chrystusa i narodziny nowego człowieka przez uczestnictwo w Jego zmartwychwstaniu. Dlatego święty Paweł w liście do Galatów pisze: wszyscy bowiem dzięki tej wierze jesteście synami Bożymi w Chrystusie Jezusie, bo wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przyoblekliście się w Chrystusa. I w innym miejscu ten święty Paweł pisze: z Chrystusem jestem przybity do krzyża. Więc krótko mówiąc też za świętym Pawłem z jego innego listu, dla mnie bowiem życiem jest Chrystus. Całe nasze życie powinno być coraz głębszym upodobnieniem się do Chrystusa. Chrystus przez chrzest staje się, można tak powiedzieć, duszą naszej duszy, życiem naszego życia, zasadą naszych myśli, słów i czynów, zwieńczeniem naszego tutaj ziemskiego wędrowania i rozkoszą, radością w niebie. Dlatego myślmy o ludziach, rzeczach i codziennych sprawach tak, jak On, Chrystus, o nich myśli i je ocenia. Patrzmy na rzeczywistość tak, jak On ją widzi. Kochajmy Boga i ludzi Jego miłością. Żyć w stanie łaski chrzcielnej to znaczy pozwalać się przekształcać właśnie na wzór Chrystusa w każdej chwili. Teraz powinniśmy podobać się Chrystusowi naszym życiem, wypełniać Jego wolę, teraz patrzeć na rzeczy i wydarzenia i ludzi w taki sposób, jak On patrzy. Właśnie teraz, nie jutro, ale zacząć to od dzisiaj. Nic bez Niego nie czynić, we wszystkim jednoczyć się z Nim, wszystko rozpoczynać z Nim. Chrystus powinien być naszym wszystkim, a Niepokalana najtro, najkrótszą naszą drogą do Chrystusa. Pamiętajmy, że być drugim Chrystusem, być też świątynią Ducha Świętego, to jest bycie nie w deklaracji, ale rzeczywiście bycie katolikiem, chrześcijaninem to wielka łaska i też wielkie zadanie. I tak wielkie są skutki chrztu, tak wielki dar tego sakramentu. Warto dziś o tym pomyśleć, podziękować za chrzest, przypomnieć sobie jego datę i zawsze pamiętać, aby dbać o chrzest dzieci w naszych rodzinach. I na zakończenie niech przemówi do nas święty papież Leon Wielki, który pisał: Poznaj, chrześcijaninie, godność, do której zostałeś wyniesiony. Przez łaźnię odrodzenia stałeś się dziedzicem Bożym, a zatem do błota grzechu już nie wracaj. Nie zapominaj, do jakiej głowy i do jakiego ciała należysz jako członek czysty i poświęcony. Rozważaj często, jak z więzienia ciemności zostałeś wyprowadzony, a przyjęty do Królestwa Wolności i światłości wiekuistej. Amen.